Siemano widzowie, dzisiaj reakcja na piosenkę Black
Kiedy patrzysz na mnie,
Jestem. Kiedy patrzysz na mnie, ja już nagrywałem ten trailer, ale to, to, to nie był trailer. Tylko że to była ta piosenka i on wrzucił tę piosenkę Kiedy patrzysz na mnie. Blecki. Link, link.
kiedy patrzysz na mnie, czuję tylko twój wzrok. To takie banalne, zróbmy kolejny krok.
Robię
Ty. To jest dopiero rozpoczęcie, no a już mi się podoba.
do ciebie ten krok, chcę ci
Ty, mega, mega, mega fajne tam to się zaczyna.
powiedzieć, że myślę o tobie co noc, nie da się zapomnieć. Każda kolejna robiła dramę, każda sypała mi sól na rany.
Czy Blecki może zrobić w końcu sam?
Pokaż, że potrzebowałem zmiany, ale z tobą mam inny plan. Ale z tobą mam inny plan.
Pre premiera jest trzeciego października. Czy, czy coś jeszcze będzie na końcu? Chyba nie. Nie, nie będzie nic na końcu.
Kiedy patrzysz na mnie, czuję tylko twój wzrok.
Dobra.
Łap chwilę z nowymi smakami. Lech.
Kiedy patrzysz na mnie, czuję tylko twój wzrok. To takie banalne, zróbmy kolejny krok.
Robię do ciebie ten krok, chcę ci powiedzieć, że myślę o tobie co noc, nie da się zapomnieć. Każda kolejna robiła dramę, każda
Dobra, taki komentarz luźny. Więc ocenka to jest trailer. Jeszcze nie mogę oceniać. Więc widzimy się trzeciego października na całej piosence.